Cześć! Dziś pokażę Ci mieszkanie, do którego możesz wprowadzać się od zaraz. Jesteśmy w Kiełczowie przy ulicy Skowronkowej. A oto niemal pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe idealnie zaprojektowanej przestrzeni. Sercem mieszkania jest jasny salon z aneksem kuchennym, nowoczesnym, w pełni wyposażonym w sprzęt A G D. Oprócz salonu mamy dwa dodatkowe pokoje. Jeden to przytulna sypialnia, a drugi idealne miejsce na pokój dla dziecka lub domowe biuro. Czysta, zadbana i gotowa do użytku łazienka. A na deser balkon z widokiem na spokojną okolicę. Dodam, że mieszkanie sprzedawane jest z miejscem postojowym i komórką lokatorską. Tu wszystko jest gotowe. Wystarczy rozpakować walizki i cieszyć się nowym domem. Spokojna okolica, pełna infrastruktura i sprawny dojazd do Wrocławia. Czy to może być Twój nowy dom? Zadzwoń i umów się na prezentację. To mieszkanie może być Twoje. Do zobaczenia! Zaobserwuj mój profil, aby nie przegapić nowych ofert.